Czy zastanawiało Was kiedyś, skąd biorą się ci wszyscy ludzie, którzy ciągle borykają się z kontuzjami? A może to Wy jesteście tym typem, który po każdej aktywności musi leczyć się przez trzy miesiące? Dzisiaj pogadamy o tym, co tak naprawdę nas dojeżdża i co to znaczy być zdrowym. Także dziś triada zdrowia. Analizując sobie zdrowie w takim ujęciu holistycznym, e, musimy zawsze brać pod uwagę przynajmniej te trzy obszary. E, w każdym z tych obszarów e, oddziaływują na nas pewnego rodzaju stresory. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, stres jest generalnie czymś dobrym i jest dla nas mobilizujący i jakby warunkuje w pewnym stopniu nasze przetrwanie. Natomiast ta reakcja jest właściwa wtedy, kiedy zadziała jakiś stresor, jest odpowiednia reakcja ze strony naszego organizmu, po czym ta sytuacja stresująca się kończy. I wtedy jest to taki optymalny scenariusz, gdzie ten stres jest faktycznie mobilizujący. Natomiast problem zaczyna się wtedy, kiedy dany stresor działa na nas bardzo długo i powoduje taki stan przewlekłego podwyższenia aktywności układu nerwowego. Żeby zlokalizować, co tak naprawdę w życiu nas dojeżdża, musimy sobie przeanalizować każdą z tych y, trzech grup czynników, które mogą nam się zdarzyć. Zaczniemy od tej, która jest jakby z punktu widzenia tego, że jesteśmy na kanale fizjoterapeutów, najbardziej oczywista, czyli od tego, co nazwałam sobie zbiorowo somą, czyli wszystkim, co dotyczy naszej fizyczności. Od rzeczy takich najbardziej trywialnych, czyli od na przykład urazów, no bo jakby to dla każdego z nas jest dosyć logiczne, że uraz, uszkodzenie ciała jest dla nas pewnego rodzaju stresem i może nieść za sobą później konsekwencje. Ale oprócz urazów to są też wszystkie wypadki, które zdarzają nam się w ciągu życia. Od uderzenia się w głowę mając trzy lata, po upadek na rowerze wczoraj. Dalej są to też wszystkie blizny, które mamy na swoim ciele i tutaj taka ciekawostka, że zarówno tatuaż, jak i kolczyk w jakimś nieoczywistym miejscu, nieoczywiste miejsce, mam na myśli inne niż płatek ucha, jest też pewnego rodzaju blizną i ingerencją i może generować później problemy z pracą naszego układu nerwowego. Dalej oczywiście jeśli blizny, no to też i operacje. I to jest istotne, że bierzemy pod uwagę wszystkie operacje, nie tylko te, które dotyczą narządu ruchu, ale wszystkie, wszystkie, absolutnie wszystkie inne, włącznie z Operacjami z zakresu medycyny estetycznej. I tutaj jeśli chodzi o medycynę estetyczną, to też warto pytać panie, czy korzystają z jakichś iniekcji na twarzy, w związku z tym, że wszelka ingerencja w twarz w związku z jej dużym unerwieniem może nam później wpływać na pracę naszego ciała. Na samej górze jest też coś, o co często pytam pacjentów, czyli czy urodzili się drogą naturalną, czy przez cesarskie cięcie. Okazuje się i liczne badania to potwierdzają, że sam fakt, że przyszliśmy na świat ces- przez cesarskie cięcie, a nie drogą naturalną, jest już dla nas e, pewnym rodzajem stresu, już pomijając to, jak wpływa to na naszą biochemię, ale jest to pewien rodzaj stresu, który może wpływać na nasze późniejsze samopoczucie. No i aktywność fizyczna, zarówno ta zbyt duża, jak i brak aktywności fizycznej jest pewnego rodzaju stresem. Dobrze to widać u osób, które są zawodowymi sportowcami, dlatego że ich po prostu układ nerwowy jest tak zmęczony, że no, jest to dalekie od stanu zdrowia. Jak to się mówi, sport to zdrowie, byle nie zawodowy. Te wszystkie rzeczy są dla nas dość oczywiste i myślę, że zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast drugie, drugi obszar, który jest bardzo często pomijany, a na który ja staram się dosyć bardzo zwracać uwagę i do, dociekliwie o to dopytuję w trakcie wywiadu, to jest wszystko to, co dzieje się w obszarze tak zwanej chemii, właściwie naszej biochemii. I co tutaj może nam się wydarzyć? Przede wszystkim to, z czym najwięcej osób ma problemy, czyli wszelkiego rodzaju nietolerancje pokarmowe. I to nie jest takie łatwe, ponieważ większość osób, które mają nietolerancje pokarmowe, nawet o tym nie wiedzą, bo to nie zawsze jest tak, że zjemy jakiś pokarm i trzy sekundy później już mamy wszystkie objawy nietolerancji pokarmowej. Czasami jest tak, że te objawy do, wychodzą dopiero nam na następny dzień albo po dwóch dniach. W każdym razie zdecydowana większość osób, które nie tolerują jakichś pokarmów, nie mają tego zdiagnozowane testami tymi alergicznymi, ale widzą, że na przykład po mleku nie czują się zbyt dobrze, a mimo wszystko i tak to mleko się w tej diecie pojawia. Więc to jest rzecz, o którą ja zawsze pacjentów pytam, czy są jakieś grupy pokarmów, które w jakikolwiek e, sposób wpływają na normalne funkcjonowanie pacjenta. Dalej to są oczywiście wszystkie używki, o których szkodliwości chyba nie będziemy e, tutaj wspominać, bo jest to temat oczywisty. Kosmetyki. Dlaczego kosmetyki mogą wpływać na nasze funkcjonowanie? Dlatego, że zwróćcie uwagę, że jakąś część wszystkiego, co jest wokół nas, wchłaniamy też przez skórę. Niewielką, ale jednak.
Biorąc pod uwagę to, jak wygląda codzienna toaleta pań, to jest tak, żel do mycia twarzy, płyn micelarny, tonik, krem, krem pod oczy, krem pod policzki, krem pod brwi, potem lecimy z makijażem, podkład, korektor, kredka, tusz, to, tamto i jeszcze dziesięć innych rzeczy, gdzie każdy z tych produktów ma zwykle dość rozwinięty skład, gdzie no, myślę osiemdziesiąt procent jest raczej chemią, więc to wszystko nakładamy na siebie codziennie. A wieczorem z kolei znowu leci żel pod prysznic, krem do ciała, balsam na celulit, na ujędrnienie, na podniesienie, na obniżenie, na wysuszenie. Także znowu dostarczamy sobie tego dosyć sporo, no bo to są powiedzmy mikrodawki, ale jeśli my robimy taką kumulację codziennie, no i stosujemy to przez ileś tam lat cały czas, no to może się zdarzyć też tak, że pewne substancje chemiczne, które są w tych kosmetykach, mogą pogarszać nasze funkcjonowanie. Dalej mamy zanieczyszczenie powietrza, no ale jakby tutaj jesteśmy w stanie zrobić tylko tyle, ile wokół własnego podwórka. No i wszystkiego rodzaju zaburzenia hormonalne. I tutaj pacjenci też często mają nikłą świadomość tego, co się dzieje w ich układzie hormonalnym. Dlatego jak mamy takie niejasności diagnostyczne, ja zawsze zalecam pacjentom iść sobie zrobić chociaż jakiś tam niewielki pakiet badań krwi, żeby zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się w układzie hormonalnym. Te wszystkie niespodzianki mogą nam się przydarzać jakby w tym obszarze naszej biochemii i będą wpływały na nasze poczucie bycia niezdrowym. No i trzecie kółko, które jakby jest chyba najczęściej pomijane, a wręcz przez jakąś część ludzi wypierane, że, że może wpływać na to, jak my się czujemy tak somatycznie, to jest to, co ja sobie nazwałam roboczo mental, czyli wszystko to, co dzieje się w naszej głowie. Emocje, lęki, yy, traumy, jakieś nieprzerobione tematy z przeszłości, stres, yy, mobbing w pracy, trudna sytuacja w domu. Ja staram się pacjentów pytać, jak widzimy się pierwszy raz, czy w pana, pani życiu ostatnio zdarzyło się coś, co przysporzyło pani dużo emocji. Oczywiście te emocje nie zawsze muszą być negatywne, tak? Może to akurat były pozytywne emocje, ale było ich bardzo dużo i po prostu nie, nie udźwignęliśmy tematu. Mieliśmy swoją drogą taki wykład kiedyś z psycholog Magdą Dunajską, która opowiadała nam o tym właśnie, jak wygląda somatyzacja objawów u pacjentów.
I wniosek z tego całego wykładu był taki, że każdy ma swoje nieposprzątane podwórko i każdy, absolutnie każdy mógłby iść do psychologa i tam byłoby coś do roboty. I yy, dlatego tylko jakby uzyskanie równowagi w tych wszystkich trzech obszarach daje nam ten złoty środek, czyli poczucie takiego zdrowia pełnego, jak, jakim powinno być de facto. Jak widzicie, te koła wzajemne na siebie nachodzą, co oznacza, że między każdą z tych, każdy z tych obszarów wzajemnie na siebie wpływa i one tak naprawdę cały czas wymieniają między sobą te zależności. Na przykład weźmy pod uwagę, że stres czy zaburzenia depresyjne somatyzują się w naszym ciele tak fizycznie. Stres przez napięcie mięśni czworobocznych, zaburzenia depresyjne najczęściej somatyzują się bólami odcinka lędźwiowymi i lędźwiowego i bólami głowy. Jest to potwierdzone licznymi badaniami, że jakby osoby ze skłonnościami do depresji najczęściej somatyzują sobie to w obszarze właśnie miednicy odcinka lędźwiowego i bólów głowy. Zaburzenia hormonalne super znowu korelują nam ze stresem. Stres będzie nam aktywował wydzielanie kortyzolu, podwyższony poziom kortyzolu będzie nam pięknie rozwalał całą gospodarkę hormonalną. W związku z tym te dwa koła znowu mają ze sobą dosyć dużo wspólnego. Tak samo jeśli chodzi o nietolerancje pokarmowe i wszystkie te zespoły, teraz jest tak dość dużo się o tym mówi, o zespołach nieszczelności jelit. Znowu pojawiają się bardzo dużo badań na temat tego, że to właśnie problemy emocjonalne mają wpływ na to, jaką mamy florę jelitową, a w związku z tym, że mamy lichą florę jelitową, mogą się pojawiać nietolerancje pokarmowe. W związku z tym, że mamy nietolerancje pokarmowe i stały stan zapalny w obrębie jamy brzusznej, mamy tam zmienione ciśnienie, co z, co z kolei super przekłada się na ten obszar fizyczny, manifestując się bólami odcinka lędźwiowego czy problemami w obrębie miednicy. Także cały czas dochodzi do wymiany jakby problemów między tymi trzema obszarami i e, warto się zastanowić, jeśli jest jakiś problem w którejkolwiek z tych, z tych, z tych obszarów i on cały czas do Was wraca, to znaczy, że przyczyna jest gdzie indziej i niekoniecznie działanie miejscowe się tutaj sprawdzi. E, możemy sobie to uzmysłowić, że jesteśmy szklanką i wszystko, co się w naszym życiu dzieje, to jest jakby coś, co nam do tej szklanki wpada, tak? Powiedzmy, yy, urodziliśmy się przez cesarskie cięcie, potem jak mieliśmy tam dziesięć lat, to mieliśmy dość poważną stłuczkę na rowerze, Potem mieliśmy jakieś małe perturbacje rodzinne, ktoś się rozwiódł, ktoś od nas odszedł, ktoś nas porzucił i tak dalej. Potem poszliśmy na studia, gdzie, gdzie generalnie poszliśmy na prawo i w ogóle było grubo i dużo trzeba było się uczyć i to było dla nas bardzo stresujące. Potem trafiliśmy do pracy, gdzie szef niezbyt przychylnie na nas patrzył i ogólnie duża presja. Do tego trenujemy sobie crossfit i zajeżdżamy się pięć razy w tygodniu, żeby od tego wszystkiego uciec, co wiąże się z tym, że właśnie sobie zrobiliśmy rok temu dosyć poważną kontuzję. No i teraz już ta szklaneczka jest na tyle pełna, że idziecie sobie prostym chodnikiem i nie tak postawicie stopę i mamy skręconą kostkę, dlatego że zdolności jakby adaptacyjne naszego układu nerwowego są już tak naciągnięte, że on już więcej nie zniesie. I do, jakby nie ma osobnej szklanki dla każdego z tych obszarów, szklanka jest tylko jedna. I wszystkie rzeczy, które dzieją się nie tak tu, tu czy tu, wlewają się do tej samej szklanki, aż finalnie minimalne jakieś wychwianie z równowagi powoduje, że z tej szklanki zaczyna się ulewać. Jeśli zauważyliście, że z waszej szklanki też już powoli zaczyna się ulewać, to czas najwyższy coś z tym zrobić. Zapraszamy, słuchajcie, do nas do gabinetu. Mam nadzieję, że u nas znajdziecie takie podejście naprawdę holistyczne. Nie lubię używać tego słowa, bo mam wrażenie, że jest ono często nadużywane, natomiast no, współpracujemy z dietetykiem, z psychologiem, robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten pacjent nasz wrócił naprawdę do zdrowia. A korzystając z okazji, to życzymy Wam wszystkiego dobrego na święta Wielkiej Nocy. Mam nadzieję, że już ostatnie takie szalone. No i do zobaczenia.